Kraków to jest moje miejsce, w którym się urodziłem, w którym się wychowałem, w którym się uczyłem i wielu turystów mi mówi, że no są piękniejsze miasta niż Kraków. No, bardzo ładna jest Praga chociażby, Florencja jest wspaniała. No ale Kraków ma ten vibe, ma to coś. Nie wiadomo, czy to jest ten czakram na Wawelu, czy, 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 czy coś innego. W każdym razie no, ludzie się czują po prostu tutaj dobrze, jak przyjeżdżają do Krakowa, no i uważają, że ten Kraków jest wspaniały. Ja podzielam to zdanie i, i staram się tym dzielić na prawo i lewo, jak tylko mogę. Wawel. Miejsce związane z naszymi królami, miejsce związane z historią Polski, z historią Krakowa. Natomiast no, my, krakowianie, często przechodząc koło tego Wawelu o tym nie myślimy. Szymborska pisała: mieszkam w Krakowie, a więc go nie zwiedzam, przechodząc koło Wawelu myślę o liście zakupów, a nie o polskich królach. No i może warto byłoby to zmienić. Kraków ma kilka swoich miejsc, które trzeba zobaczyć. No, Wawel jest jednym z takich miejsc, które po prostu trzeba zobaczyć przynajmniej raz w życiu. To jest zabytek na skalę światową. Całe miasto jest zabytkiem światowym i dlatego też Kraków jest na liście UNESCO. Podróżujmy po całym świecie, nie zdając sobie sprawy, jakie skarby mamy w Krakowie. Chociażby sama katedra wawelska jest bardzo wyjątkowym kościołem, ponieważ no, mamy styl architektoniczny od romańskiego przez gotycki, renesansowy, barokowy, aż do neoklasycystycznego. I to wszystko w jednym budynku. Oczywiście taką perłą architektury wawelskiej no to jest kaplica zygmuntowska. Gdyby ta kaplica stała gdzieś we Florencji, no to ludzie by przyjeżdżali do tej Florencji, żeby zobaczyć tylko i wyłącznie tą kaplicę, no bo mamy mnóstwo przykładów nagrobków renesansowych w Europie. Natomiast no, nie ma czegoś takiego na świecie, gdzie mamy kaplicę grobową w stylu renesansowym, która istnieje do dzisiaj i, i stoi tutaj z pięknym złotym dachem. Wyjątkowość Krakowa polega nie tylko na wspaniałej architekturze i wielkiej historii, ale Kraków to również sztuka. Muzeów w Krakowie mamy mnóstwo, kilkadziesiąt, natomiast jednym z takich najważniejszych muzeów, które warto zwiedzić, to jest Muzeum Książąt Czartoryskich. W kolekcji tego muzeum znajduje się jeden z najbardziej znanych obrazów na całym świecie. To jest obraz stworzony ręką Leonardo da Vinci, portret damy z gronostajem. I ta dama jest znana nam z nazwiska, to jest Cecylia Gallerani, która była kochanką Ludovico Sforzy. I tak naprawdę no, ten obraz mógł w ogóle nie powstać, ponieważ Cecylia Gallerani pochodziła z innego stanu, jej kochanek był księciem mediolańskim i tego typu obrazy no, nie powstawały na co dzień. Natomiast my go mamy. Mamy go tutaj w Krakowie, więc warto go zobaczyć.
Kraków to jest też miasto legend i chyba każdy zna krakowskie legendy, a jedną z najsłynniejszych jest legenda o Trębaczu. Natomiast mało kto wie, że legenda o Trębaczu tak naprawdę nie ma nawet stu lat, bo ona powstała z inicjatywy Anieli Pruszyńskiej, która oprowadzała po naszym pięknym mieście amerykańskiego turysty Erika Kelly. Eric Kelly, słysząc tą legendę, zainspirował się bardzo mocno i napisał książkę o krakowskim trębaczu, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku stała się jednym z bestsellerów amerykańskiej literatury i tak właśnie Amerykanie robią nam legendy w Krakowie. Kraków jest związany z życiem studenckim od setek lat. Pierwszy uniwersytet w Krakowie powstał w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku z inicjatywy Kazimierza Wielkiego. Nie wiemy, gdzie znajduje się pierwszy budynek Studium Generale tak zwanego. Natomiast ten budynek, w którym dzisiaj się znajdujemy, to jest budynek Collegium Maius, czyli najstarszy istniejący budynek uniwersytecki w Polsce, jeden z najstarszych w Europie. Tutaj można zobaczyć eksponaty związane z historią uniwersytetu, z ludźmi, którzy tutaj studiowali, ale nie tylko z ludźmi studiującymi tutaj w średniowieczu, z ludźmi związanymi z Krakowem też w czasach dzisiejszych, ponieważ w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego znajduje się też Oskar Andrzeja Wajdy i medal noblowski Wisławy Szymborskiej, więc nie znam innego muzeum na świecie, gdzie można zobaczyć zaraz obok siebie medal noblowski i, i figurkę Oscara. Na koniec chciałbym Wam pokazać tablicę, która została tutaj wmurowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, tuż po tym jak Kraków został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Kraków został wpisany już na pierwszą listę przed innymi miastami w Europie, przed Paryżem, przed Mediolanem, przed Wenecją. I to coś znaczy oczywiście. Kraków jest miejscem wspaniałym, pełnym architektury, sztuki, pełnym życia studenckiego. Kraków jest wyjątkowym miejscem, z którego powinniśmy być dumni.